Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Dany jest trójkąt A B C, w którym A C równa się B C i kąt A C B ma miarę osiemdziesiąt stopni, zaś A D jest wysokością trójkąta. Wówczas miara kąta D A B wynosi. Czyli zobaczmy, sytuacja jest mniej więcej taka. Mamy trójkąt. To będzie nasze A, tu będzie nasze B, tu będzie nasze C. Wiemy, że A C równa się B C, czyli ten odcinek równa się temu odcinkowi. Tutaj jedną kreskę zaznaczę, tutaj też jedną kreskę zaznaczę. A C B, tutaj mam osiemdziesiąt, osiemdziesiąt stopni. No to, to oczywiście to jest trójkąt równoramienny, czyli tu muszę mieć pięćdziesiąt stopni i tu muszę mieć pięćdziesiąt stopni, pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt, sto plus osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. No oczywiście, tak jak w każdym trójkącie, sumuje się do stu osiemdziesięciu stopni. Wówczas miara kąta D A B, D A B, no to co to jest? Musimy jeszcze D zaznaczyć. A D jest wysokością, A D jest wysokością, to sobie poprowadźmy wysokość tutaj. A D i tej wysokość zawsze pada pod kątem prostym, prawda? Czyli mamy, tu jest dziewięćdziesiąt, tu jest osiemdziesiąt. No i pytanie jest, ile wynosi miara kąta D A B, tego kąta. Ok, to śledzimy. Tu jest dziewięćdziesiąt, tu jest osiemdziesiąt, to tutaj musi być dziesięć, prawda? dziesięć plus osiemdziesiąt to dziewięćdziesiąt, plus dziewięćdziesiąt sto osiemdziesiąt. Zatem jeśli tu jest dziesięć, a cały ten kąt miał pięćdziesiąt, to na ten odcinek zostaje nam czterdzieści stopni. I tu mamy właśnie odpowiedź czterdzieści stopni.